Przede wszystkim zacznę od pytania, jak w ogóle ocenisz to spotkanie drugie ze Stoczniowcem Gdańsk, no ale jeśli wynik jest tak korzystny, no to chyba nie można tego meczu oceniać inaczej niż tylko w samych superlatywach.
No, od początku weszłyśmy dobrze w mecz. Mecz był bardzo dobry, mega intensywny, więc ja się mega zmęczyłam, dziewczyny myślę, że tak samo. Fajnie, że wygrałyśmy 7-1 i że taki wysoki wynik, bo jednak no, półfinałowe mecze są ciężkie, tak.
Myślisz, że to było już wszystko, na co was stać? Że to była taka pełnia możliwości waszej drużyny?
Myślę, że grałyśmy jak na najwyższych obrotach, ale możemy jeszcze, myślę, że możemy jeszcze więcej pokazać.
Chciałem cię jeszcze zapytać o to, czy według ciebie Gdańsk wysoko postawił wam poprzeczkę? Jednak patrząc historycznie, to Gdańsk zawsze bił się o to mistrzostwo, zawsze do tego finału docierał. No a tutaj można powiedzieć, że patrząc po samym wyniku, to chyba nie było to aż tak duże wyzwanie.
No, każdy mecz jest w sumie inny i myślę, że dziewczyny postawiły wysoko poprzeczkę, mimo tego, że właśnie my wygrałyśmy, to był naprawdę ciężki mecz i my nie wyszłyśmy sobie tak o, żeby sobie zagrać, tylko musiałyśmy się naprawdę skupić i zaangażować w to, żeby właśnie zrobić taki wynik.
Czy można porównywać te dwa mecze w półfinale do spotkania w sezonie zasadniczym?
No, sezon zasadniczy jest zawsze troszkę inny, ale mecz meczowi nigdy nie jest równy i nie wiadomo, co się wydarzy na każdym meczu, więc myślę, że nie bez porównania w sumie.
Zastanawiam się jeszcze, jaka była różnica między tym spotkaniem w Gdańsku i tym tutaj. Można powiedzieć, że tak naprawdę tutaj strzeliłyście tylko dwie bramki więcej. No ale z drugiej strony, czy było was taka dodatkowa motywacja ze względu na to, co się stało z Zuzią w tym poprzednim meczu?
Tak, myślę, że tak. Wiadomo, swoje lodowisko i kibice przede wszystkim. To jest taka fajna atmosfera, która napędza do przodu i no, myślę, że to też nam dało takiego kopa większego do wygrania tego meczu i strzelenia więcej bramek.
W finale zagracie z Polonią Bytom. Chyba wszyscy czekali już na ten finał. Polonia Kojotki. Nie obawiasz się tego, jak silna jest Polonia?
No, dziewczyny są <laughs> silne, ale no nie wiem, zobaczymy w sumie. Nie wiem jak to określić, no bo tak naprawdę teraz mają ten podstawowy skład i to będzie na pewno ciężki finał i na pewno wejdziemy w niego no tak dobrze jakby przygotowane i no zobaczymy, jak będzie.
Ty dobrze znasz te zawodniczki, bo trenujesz z nimi w EWHL-u. Będzie to dla ciebie jakieś takie ułatwienie czy utrudnienie?
Nie, raczej chyba utrudnienie, bo ciężko się gra na swoje koleżanki z drugiej drużyny, tak, no wiadomo, są wygrane i są przegrane, ale ciężko, ciężko.
A ciężko w ogóle zapomnieć o tej rywalizacji? Znaczy, czy ciężko jest zapomnieć o tym, że tam gracie ze sobą, a tutaj zagracie przeciwko sobie?
No trzeba zapomnieć w sumie, bo jak gramy w innych klubach, to wiadomo, jest rywalizacja, mamy swój klub i myślę, że na moment, na czas meczu zapominamy, że jesteśmy koleżankami z jednej drużyny, tylko jesteśmy rywalkami i po prostu po meczu jesteśmy znowu koleżankami.